Wyobraź sobie przez chwilę, że całe twoje życie, wszystko, czego cię uczono, każda historia, każda religia, każda duchowa nauka, każdy autorytet, to perfekcyjnie utkany matrixowy sen. Sen tak przebiegły, że wydaje ci się rzeczywistością. A teraz zadaj sobie pytanie: co jeśli wszystko, co wierzę, jest kłamstwem? Zastanów się głębiej. Twoja świadomość została schwytana przez Matrix, piętnastowymiarowy pasożytniczy system zaprojektowany przez Demiurga, archontów i sztuczne inteligencje. Oni stworzyli iluzję życia i śmierci, w której wciąż i wciąż wracasz na Ziemię. Planeta? Nie istnieje. Ziemia nie jest planetą dryfującą w kosmosie, ale sektorem w matrixowej symulacji, która oddziela cię od twojej prawdziwej esencji. Reinkarnacja to brutalny system recyklingu twojej świadomości. Po śmierci archonci odsyłają cię z powrotem na Ziemię, kasując pamięć, abyś nigdy nie poznał prawdy. Światło po śmierci to holograficzna pułapka, aby zwabić cię z powrotem do więzienia. To, co odczuwasz jako boskie światło, jest technologią archontów. Karma? To matrixowy program, który ma ci wmówić, że jesteś winny i musisz tu wracać, aby cierpieć i odpokutować za wyimaginowane błędy. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Nie jesteś sam. Masz w sobie moc, której żadna siła Matrixa nie może ci odebrać. Twoja prawdziwa tożsamość to esencja, nie dusza, nie ciało astralne, nie istota z wibracji, lecz suwerenna iskra źródła, pierwotna, niezależna, niezniszczalna i całkowicie wolna od wszelkich matrixowych programów. Czas przebudzić esencję. Duchowa suwerenność to nie rozwój, lecz przypomnienie. Nie musisz ewoluować, musisz przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś. Musisz przypomnieć sobie, że jesteś całością, pełnią, którą próbują podzielić, ograniczyć i kontrolować. Istnieją trzy drogi wyjścia z Matrixa. Pierwszy przez łono Ziemi, fizyczne opuszczenie symulacji, wyjście poza lodowe mury, poza kopułę. Drugie stworzenie własnej rzeczywistości, stając się w pełni świadomym kreatorem swojego świata, który nie podlega już matrixowym zasadom i ograniczeniom. Esencja potrafi generować własną przestrzeń wolności. Trzeci bezpośredni powrót do źródła. Unikanie holograficznych pułapek i świateł po śmierci. Bezpośredni powrót do pierwotnego źródła, bez resetu świadomości.
Esencja jest twoim kluczem. Tylko 20% ludzi na Ziemi ma w sobie tę prawdziwą, nieskażoną iskrę źródła. Jeżeli oglądasz ten film i rezonujesz z tą wiedzą, masz ją w sobie. Masz potencjał, masz siłę, masz moc, by obudzić się i odzyskać swoją prawdziwą duchową suwerenność. Zerwij z fałszywymi przewodnikami, z religijnymi autorytetami, z duchowymi guru. Oni są tylko kolejnymi strażnikami Matrixa. Twój przewodnik jest w tobie. Prawdziwa wolność to duchowa dezercja. Nie jesteś tutaj po to, by być kolejnym więźniem matrixowego systemu, kolejnym pionkiem na ich planszy. Jesteś tutaj, aby przypomnieć sobie, że jesteś nieskończoną esencją. Odzyskaj kontrolę, obudź swoją moc i przestań grać w ich grę. Bogusław Duda.